Witam wszystkich widzów. O, zobaczcie, co się dzieje. Za blisko nie będę podchodził, bo strajkują znowu. Ale już dzisiaj nikt nie pracuje. Powyłączali maszyny. No. No. To wszystko dzisiaj stoi. Widzicie, do czego doprowadzili? Ale ostatnio co był, też strajkowali, to pracowali, ale dzisiaj już wszystko powyłączane. Bo się wzięli chyba ostro za nich. No, tam z jednym też rozmawiałem, też pracował, <laughs> mówi, dziesięć lat. Ale mówi, człowieku, już dalej to nie będę mówił, o co chodzi, to sami rozumiecie, dlaczego strajkują. Także to bywa, o. No też mówili właśnie, wykorzystują ich na każdym kroku, tylko jak mogą. Mają rację, coś może wywalczą. Mój tylko dyrektory się zmieniają. Mój chyba z dziesięciu było. Tam jego cały czas wołają, żeby wyszedł, porozmawiał z nimi. No tak jak było ostatnio, też nie wyszedł. <clears throat> Pogodę mam piękną dzisiaj. Super pogoda. Zobaczymy. No z tym, z tym live'em to chyba w środę, bo nie wiem, ja nie mogę, ona czy ja. Ona się nie może zdecydować. Ja mówię, słuchaj, mówiliśmy, że tak i tak, no trzeba chyba zrobić. My to przyjdzie ten, to pogadamy. Ja mówię, to nie ma co gadać, tylko trzeba zrobić. Skoro się mówiło, w tamtym pałacyku też już remont pełno paru idzie. U Bodzia też już robią. Nie wiem, gdzie on pójdzie. Mieliśmy go wziąć na działkę, ale nie, on ma tą chorobę, że to jest zbieractwo. To mi tą działkę moment by zapuścił. Ale tu dzisiaj tam znajomego też spotkałem.
On też z nim rozmawiał na temat tego Marbaudu. On mówi, że nie pójdzie, bo za dużo cennych rzeczy tam ma. O, to jest właśnie to. Byśmy go wzięli, ja byśmy wzięli, mówię, ale nie mówię, bo do wiosny to działka będzie nie do poznania. Co tam będzie się działo? No, no właśnie. Stąd, stąd drzewo wozi, tam do tej, do tej, do tej kozy. Ja nie wiem, jak to tak może. Się mówię, tam masz na miejscu, przecież oni wycinają te drzewa i suche są te. Ale to ich, to nie będę brał. Ech. <clears throat> Zuśka gdzieś się kręciła tu rano. Latała. Ale gdzie ona jeszcze nie wiem. Także widzowie, postaramy się w środę, wiecie? Bo ona nie jest zdecydowana. A bo się wstydzę to. Ja mówię, weź. Wcześniej byłeś normalnie, się nie wstydziłaś, teraz się wstydzisz. No zobaczymy, jak to będzie. Jak coś, to w środę prawdopodobnie będzie. <laughs>
Ja pójdę do pracy w środę.
No to oni tak, tak robią?
Oho.
Ty.
Co?
To oni tak robią? A ile to zarabiają miesięcznie teraz?
Nie, to słyszałam. Nie wiem, czy to jest prawda, ale słyszeli, że za siedemset dziewięćdziesiąt złotych nie będą bronić. Nie wiem, czy to, czy dobrze usłyszałam, bo z daleko stałam.
Nie no, tyle to chyba nie.
Nie. Ja tyle lat temu pracowałam, to miałam ile? Dwa, dwieście dwa, trzysta zarabiałam.
No. O, to dzisiaj pewnie też znowu do wieczora będzie.
Będzie, będzie. Ale wiesz co, tam nikt do nich nie wyszedł. Nikt.
No ja tak samo wtedy.
Nie.
Pamiętasz, czy żeśmy byli, też nikt nie wylazł.
Prawda? Nie. Ale wiesz co? Cieszy mnie solidarność ludzi. Co przychodzi, zatrzymywali się, ja też się zatrzymywałam.
No ja wiem, bo do mnie też tam podszedł.
Samochody też się zatrzymywały.
No. Ty, no tak, mają rację.
To sąsiad mi tak Krzysiu. Co znowu ich zwalnia? Bo chce zwalniać i pensje obniżają.
No to co słyszałem.
A on powiedział, wiesz co, mądre słowa, oni walczą o swoje pieniądze.
No tak.
Co ciężko zarabiają.
<coughs> No niestety.
A ci powiem tylko, wiesz co, nie nagrywaj tego, <laughs> proszę.
No tam dalej. Stoją.
Ale wtedy chyba było ich więcej, wiesz, mi się wydaje.
A ja nie wiem nawet. Nie liczyłem.
Ale liczydeł nie wziąłeś.
Co?
Liczydeł nie wziąłeś.
Jo.
To teraz wiesz co, poczekaj, o drugiej zmiana, tak jest.
Bo trzeci chyba, nie, od szóstej do drugiej, o.
Do drugiej. Tak.
No, bo tam wtedy też przechodziłem, to...
Ale to są tak zwane łamisejki, jak wiesz.
No ale nie, nie, teraz...
Wszyscy...
Dzisiaj zaszedłem, to... Nie ten. Maszyny powyłączane, wszystko.
I patrz, my...
Co?
Trzy zakłady były, tak? Został tylko jeden. I tak z ludźmi robią?
No i zaraz ten zamknął.
No co?
Co?
A ty chciałbyś tam pracować? Bo...
A tam oni, oni jakieś tych mebli tam wycinają, nie?
E, poczekaj, to z tego co wiem, bo mieli tak zakład tu, tam mieli zakład i tam w Śląsku Miejskim. Tamten rozwalili, tamten i tylko ten został.
No słyszałem, że miał, były trzy. No i zaraz ten zamknął.
A to jakaś podobno francuska to jest. Znaczy z Francji kobieta, podobno to jest, ona jest właścicielką. A Grom wie, bo ja nie wiem. Mój były mąż tutaj pracował tyle lat temu. Tylko tam pracował przy Lasku Miejskim.
A u tego byłaś? U Orzełka?
Nie. Nie.
Siedzi, bo tak tu by łaził. Nie?
No co? To górnik, no. Bo się pyta, jak on ma na imię w końcu. Mówię, no Krzysiek.
<laughs>
A się, ten orzełek siedzi w oknie cały czas. Ja to mówię monitoring osiedlowy, nie? <laughs>
No.
Ja do niego powiedziałam, wiesz co, byś poszedł, kościół masz blisko, po co na kościół patrzysz z daleka?
Tak, bliziutko ma.
No.
Tylko by wyszedł z klatki i ma.
Ale poczekaj, był ten poczet Trzech Króli, nie?
No. A on w oknie siedział.
Jak w oknie! My podeszliśmy, to on już był przy bigosie.
Już był?
No!
Ja go nie widziałem.
Tam jeszcze dopiero, wiesz co, wszyscy się zbieraliśmy, żeby wiesić na ten poczet, a on już stał i...
Już omotał? Ja nie widziałem jego.
Powiedział na mnie tak, zjadłem dwie miski bigosu, placki ziemniaczane, ciasta trochę zjadłem i podchodzi i tak, ja już obiadu nie muszę gotować.
<laughs> No tak.
<laughs> A to ma być coś w niedzielę u nas w kościele, ale podobno to będzie ten, zbiórka na jakiegoś <coughs> faceta, znaczy na mężczyznę, który ma mieć operację kręgosłupa.
No.
Ma być jedzenie, ale wiesz, będziesz co łaska wrzuca do puszki.
No ja wiem, wiem, wiem o co chodzi. No dzisiaj znowu cały dzień będą. To wtedy też do wieczora, się ciemno było.
Będą, wtedy stali bardzo późno. I jeszcze, jeszcze deszcz wtedy padał, to oni stali jeszcze.
No.
Ale nikt nie chce wyjść do nich. Nikt.
Nie, bo jak mówiłem, to szedłem, to maszyny wszystko powyłączane, wszystko.
Mm-mm. Mhm. Nie, tam przychodziłam ciemno na tych halach jest.
No wtedy też ten cały ten ich, ten dyrektor, ja mówiłem, aż ten, to chyba dziesiąty dyrektor jakiś jest.
Nie wiem.
Bo tu z jednym łebkiem rozmawiałem, tylko chyba dziesiąty już mówi nowy dyrektor. Mówi, co, co zmiana, to inaczej.
To się zachapają, to idź, idź, nie?
No ja, a ludzi, a ludzi wykorzystują.
A, a wy sobie idźcie kupić bułkę i jak wam starczy, to pasztetową.
No. Mają rację, że walczą swoje.
Ale słuchaj, ja szłam, kobieta do mnie taka przychodziła, a to mecz jest? Ja mówię, to nie mecz. A no co?
Mecz.
<laughs> Mecz, ona myślała, że to mecz jest. Żartujesz? Ja mówię, no pani podejdzie. U nas strajk, ja mówię, u nas też są strajk.
<laughs> Mecz.
Mecz, mecz.
No.
Ale słuchaj, nie, Cinquecento, o.
Polska, Chiny na Murzyny. No.
Tiramisu. Ale słuchaj, górnik też powiedział, że mecz. Ja mówię, mecz.
A on nawet o sieci, o tym, o Bożym sieci nic nie wie górnik.
Mecz.
On tylko wiedzie netto i dom.
Co? Gdzie poduszka i kołdra? A, i gdzie jedzenie?
No. <laughs> Artysta.
Ale go nie przegadasz, co to? Najmądrzejszy na świecie.
To już zauważyłem. No rok czasu go, no prawie rok czasu go znam, to już poznałem go.
Mhm. Ja go znam siódmy rok.
No. <laughs> Mój wypłaty nie dostał od listopada, tak?
Hmm?
Mówi, że wypłaty od listopada nie dostał.
O, tak mi powiedział, a jaka jest sprawa, to nie wiem.
<laughs>
Się go nie wypłacił. dwadzieścia złotych wypłaty. Ja mówię, wiesz co?
Ale nie, on coś raz ze mną jak rozmawiał, to za jakąś tam piłę mu odtrącił, czy za co, tranca, nie wiem, coś tam. O jakąś piłę coś mu zepsuł. Górnik mówi, że to nie on, że to jakiś inny łepek, tamten mówi, że to on.
Słuchaj, wiesz co to jest ta spalinówka, nie?
No ja wiem, no.
Ten sznurek jest.
No.
Bo ja wtedy co pożyczyłam piłę od tego kolegi, on wiesz jak, wiesz jak górnik to nie ma wyczucia.
No.
Jak szarpnął, to sznurek miał w ręku.
A, a wyrwał.
Wyrwał cały sznurek, a wiesz, że tego nie odpalił do tego sznurka.
No bez sznurka to nie.
A jeszcze tak,
Maluchy kiedyś odpalali na sznurek.
ale słuchaj, jeszcze trzeba było kupić tak, specjalne paliwo do tej piły i taki olej, żeby wiesz.
No tak.
A wiesz co było najśmieszniejsze? Bo tam, no przyznaję się, bo to ja znosiłam drzewo po śliwce, nie?
No.
I słuchaj, tam było plątane jeszcze siatko, bo widocznie drzewo wrosło.
Ale to za...
A on to piło i stępił.
za a. Chciał.
Stępił przez to siatkę.
Dobrze, że łańcucha nie urwał.
Ale aż iskry szły.
<laughs> Ale piłował.
On nic powiedział, ale no, tylko powiedział, że twarde.
No twarde.
Ty wiesz, jak śliwka wyschnie, to jest twarda, nie?
No to jest normalne.
Znaczy on siekiera nie mógł tego podrąbać.
No, no.
I podejdziemy tam wyżej?
Nie, ja to będę szedł.
To migało.
No, widzicie, co się dzieje?
No.
Coś krzyczą. Mają rację, że walczą.
Ale bo słuchaj, no, wszyscy dobrze wiedzą, nie chcę obrażać innej nacji, ale oni tutaj pracują za grosze, a wiesz, a tamci jeszcze za grosze, grosze.
Co?
<clears throat> To dla nich to, co zarobią u nas, to wiesz, do domu zawiozą, to mają pieniądze.
No. No dla nich to jest pieniądz. No tak.
<clears throat> Ja się przyznaję, pracowałam w Niemczech. Ja tam zarabiałam wtedy ile? Miałam tysiąc dwieście euro na miesiąc. Wiesz co, jak ja przywiozłam do domu, wiesz, ile to było kasy? Dwa tysiące czterysta euro.
No to.
No wiesz, ile wtedy euro kosztowało? cztery trzydzieści dziewięć. No to policz sobie, ile kasy miałam.
No i hulaj dusza.
<coughs> Ja pół roku bym musiała na to pracować.
No. O, jeszcze jest ten, to nie będziecie widzieli, na pewno. Zatrudnimy szwaczki.
No, cały czas jest.
No, bo już, wiesz, tu jedna ta znajoma sąsiadka też pracuje, nie?
Mhm. Mhm.
To też, o.
To Ewa mówiła, że jakieś tam zmiany ustawiła, żeby, wiesz, żeby dziećmi się opiekować.
No nie, bo jeśli ktoś ma jak dziecko, to z dzieckiem, to, że mąż rano, on kończy, a kobieta po południu, że przychodziła.
No. A... Mhm.
Ar- artysty. Jak to mówią, każdy orze jak może, nie? No, ty, ale nie, mniej jak ostatnio.
Nie jest teraz, nie.
Mniej, mniej, no. No. Mniej, mniej. Wtedy było, wtedy było dużo.
No, chyba że jeszcze ktoś, wiesz, wyjdzie, bo teraz jest dużo mniej.
Dobra, idziemy powoli w tamtą stronę.
Ale posłuchaj, nie pomożesz im w żaden sposób.
No a jak?
Tylko możesz trzymać tak.
Jak?
No, albo balonika mi dali do podtrzymania. I krzycz z nami. Ja mówię, ale ja nie z tej branży. <laughs> Ale będziesz krzyczała, będzie nas więcej.
<laughs>
O.
No tak. No ale widzisz, co robią.
Tam się ludzie od zatrzymywali.
Nie, bo tam, tam w środku też chodzą.
Tak, w środku są.
No.
Mhm.
Część, ale że wpuszczają przez bramę, powinni nie wpuszczać nikogo.
Może ci, co byli na zakładzie, są w środku.
No.
A ci, co stoją przed bramą, to nie chce ich wpuścić. Tak było, tak samo było wtedy. Nie chcieli wpuścić, tak, no.
No to ja też nie wpuści, no.
A ci, co są na zakładzie, to są w środku, a ci to nie mogą wejść.
<laughs> Nie chcę wpuścić.
No.
Czekaj, podejdę tam, zobaczymy.
No tam uważaj super.
Wiem, wiem, bo tu tory są. Żeby zaraz a trybów się nie wycochrać do końca. No. Widzicie, tak to się kończy. No widzicie, ludzie, ludzie pracują, ale co? Znaczy chcą za godne płace. Nie puszczą. No, tutaj kończą się tory. I tu kon, koniec toru. Nie, Zazula? Mówię, tam tory.
No mówiłam, że uważaj, bo to są tory.
No, mówię, tam w dwóch miejscach wycięte, bo koniec już był.
Tu wiesz co, tam jest ten, na końcu tam masz. To jak to się nazywa, że koniec toru. Tam, tam się strona, tak, no.
No, ta, ta zapora cała.
Ale jakby się pociąg rozpędził, to jakby tam <laughs> przejechał.
No to a jak? Po trawie by poszedł.
A ty wiesz co, te wagony stoją to już kupę czasu, ło.
Ale widzisz, jakie pognite.
Ty, a taki sobie wynająć, co?
Wynająć?
No.
A do czego?
Tylko ciuchci nie mam.
To popchałby.
Ci ciągnął.
Patrzcie, on już tam.
Weź, co?
Górnik.
Znaczy mówiłam ci, że pójdzie.
No, tam nie będziecie widzieli, już tam poleci. To idziemy my.
Dobra, chodź.
No, widzicie? To on pewnie poleciał, on pewnie parkiem.
Za, nie, bo że, że wiesz, nie przyszłam na czas do domu.
No. No to pilnuje.
On nie pilnuje, wiesz czego pilnuje?
Ale jak, jak szybko, co ja wiem.
Swojego majątku, tak?
No, mają tego wpłynie chyba.
<laughs>
Nie?
Coś mu kupiłam, chyba mam, co? Ja ci mówię, on się obudził i będę będzie łaził.
Ale jak szybko poszedł, jak przecinak ty.
Nie wiem, nie widziałam. Czyli, że ja, ja bardzo słabo wzrok mam.
Co? <laughs> Artista. Dobra, le lecimy za górnikiem złapać.
Trzeba będzie jeszcze...
Górnik teraz to milioner. No, pięćdziesiąt złotych lata jak poparzony.
No i później będzie gadał, że...
No a jak? <clears throat> Ale co ty, co nas nie było, kurwa, parę minut.
Nie, bo przyszliśmy do netto i to to przyjechał.
No. Ile tu z tym? dziesięć minut?
Ale on się przebudził.
A,
Już szuka.
lata.
O.
Dobra, lecimy dalej.